Przed Pałac Prezydencki nadchodzi Katyński Marsz Cieni, a przedstawiciele groteskowej opozycji co? Puszczają hymn Unii Europejskiej. To jest stosunek do polskiego patriotyzmu. Tęczowe flagi. Nie ma to jak zakłócać Katyński Marsz Cieni. Katyński Marsz Cieni i co? I demonstracja i hymn Unii Europejskiej. To jest po prostu, szanowni państwo, skandal. Tak to wygląda brak szacunku dla polskiej martyrologii, dla bohaterów.